W tym miejscu właśnie startujemy z wilkami morskimi.
Po raz pierwszy na Wilkach Morskich Ahoj dla wszystkich.
Pływamy, żeglujemy, świetnie się bawimy z całą ekipą z Dagmy, ze Stormshielda. Jest rewelacyjnie.
Po kilku godzinach, powiedzmy, jakiegoś tam udziału w takich regatach pod okiem doświadczonego sternika można załapać te zasady, można nawet złapać bakcyla. To myślę, że to jest fajna forma docenienia nas jako partnerów.
Walczyliśmy dzielnie, była duża adrenalina, troszeczkę zmokliśmy naprawdę, ale jesteśmy w stanie lepiej się poznać, porozmawiać, miło spędzić czas przy tej pięknej pogodzie i zarazem no, gdzieś tam zacieśnić jakieś kontakty, które będą zapewne prosperowały w przyszłości.
Stworzyliśmy niesamowitą okazję do tego, żeby rywalizować nie tylko na polu biznesowym, ale również na tym polu takim, powiedzmy, żeglarskim, a to na pewno przekłada się na to, jak wygląda nasz wynik.
Rewelacja.
Super dobra robota.
Wakacje.
Mazury, czyli słońce, woda, wiatr, wszystko, czego człowiekowi trzeba.
To, to się nie da opisać, to po prostu trzeba tu być.